Z racji tego, że dzisiaj są walentynki, to postanowiłem nagrać specjalny odcinek. Odcinek dotyczący temu, tego, dlaczego akurat związki polsko-filipińskie czasami nie współgrają. Wiecie, czasami czemu te trybiki nie działają razem, czemu się kłócicie między sobą. Dlatego razem z Christine przygotowałem ten filmik. Zebraliśmy w sumie chyba wszystkie powody, dla których się kłóciliśmy przeważnie i zebraliśmy to w jedną całość. I dzisiaj wam to opowiem. A Christine tutaj oczywiście nie ma, bo się z nią właśnie pokłóciłem. Zaczynajmy. No dobra, przyznaję, żartuję. Z Christine się nie pokłóciłem, ale pomyślałem, że na potrzeby tego filmiku to będzie akurat fajnie i śmiesznie wyglądało, jeżeli akurat się pokłócimy. No to nie jest niestety prawda. Christine jest akurat w domu, w Dumaguete, e, sprząta duży pokój, bo ma tam jakieś rzeczy do jeszcze do zrobienia przed przyjazdem naszych znajomych, a ja akurat jestem w Walencji, bo tutaj musiałem kilka rzeczy pozałatwiać i od razu się też tutaj zatrzymałem na tej głównej plazie, żeby nagrać dla was ten odcinek. Temat jest oczywiście bardzo interesujący, bo jest coraz więcej związków polsko-filipińskich i ja wiem z doświadczenia, że bardzo dużo panów, którzy pochodzą z Polski, pytają się mnie w e-mailach na przykład właśnie o jakieś porady. Co robić, czego nie robić, na co uważać, kiedy się tak naprawdę kłócicie, albo dlaczego ona się ze mną pokłóciła, jeżeli tak naprawdę nie miała żadnych podstaw do tego. No i to są właśnie te takie mm, smaczki pomiędzykulturowe, które doprowadzają czasami do, eh, do naprawdę awantury albo grubej, albo małej. Ale tak, żeby was jeszcze zapewnić na sto procent, my pomiędzy mną a Christine naprawdę nie ma żadnej kłótni w tym momencie i uważam, że z roku na rok nam się lepiej żyje, lepiej e, nam się współpracuje razem na różnego rodzaju płaszczyznach, ponieważ z roku na rok się lepiej po prostu dogadujemy. Pewnie się wiecie, jak to się mówi, docieramy się. No tylko że my się docieramy już od e, chyba, czekajcie, ile my już jesteśmy małżeństwem? Sześciu lat, tak? No i nie, no coraz lepiej nam to oczywiście wychodzi. Oczywiście nie ukrywam, od czasu do czasu musimy się pokłócić, ale to są normalne rzeczy. Przeważnie są to naprawdę takie kłótnie, że po paru godzinach tak naprawdę każdy z nas zapomina o tym, bo nie chce po prostu nawet tego roztrząsać, bo, bo po prostu zdajemy sobie chyba z tego sprawę, że to tak naprawdę nie było powodu nawet po co się kłócić. No i takie sprawy załatwiamy nawet bez żadnego słowa przepraszam, ani bez żadnego niczego. Po prostu dalej funkcjonujemy, jakby nic się nic nie stało, bo nikt z nas nie chce po prostu dalej tego ciągnąć. No ale od czasu do czasu zdarzają się też większe kłótnie, to wtedy przeważnie oczywiście ja wychodzę z inicjatywą i mówię przepraszam, żeby już tego dalej nie ciągnąć. No tak, ja się zawsze po prostu poddaję, ale po prostu już nie chcę ciągnąć kłótni z Christine, bo przeważnie zresztą to i tak jest moja wina. Wiecie, jak to jest, jestem facetem, to zawsze jest nasza wina, nie? Tutaj pewnie będą kobiety komentowały, że to, to jest prawda. No dobra, ale przejdźmy do sedna, do tego mięsa tak naprawdę, dlaczego ja się z Christine kłócę. No i rzeczywiście, słuchajcie, tydzień temu siedliśmy sobie razem, jak byliśmy na śniadaniu i porozmawialiśmy na ten temat. I ja powiedziałem jej, że to by był fajny filmik na walentynki, żeby coś takiego nagrać na zasadzie właśnie tych kłótni. Wymień mi ostatnie dziesięć kłótni, o, o co się kłóciliśmy. No to ona tak myśli, mówi, ale przecież my się nie kłócimy. Ja mówię, no mhm, dobra, kłócimy się, kłócimy się. No i prawie się o to też pokłóciliśmy, ale znaczy tak posprzeczaliśmy. Ale summa summarum wyszło to na dobrze, bo, bo tak naprawdę zebraliśmy jakieś takie informacje.
Razem siedliśmy przy tym tak naprawdę i siedzieliśmy nad tym no jakieś dobre bite trzydzieści minut, żeby ustalić tak naprawdę, o co my się tak naprawdę kłócimy. No i słuchajcie, na pierwszym miejscu tak naprawdę to było o jedzenie. O jedzenie, tylko że nie w takiej formie oczywiście, że wiecie, że na przykład um, coś mi nie smakowało, bo bardzo rzadko się zdarza, że mi coś nie smakuje. Krystyna zresztą wie, co ja, co ja lubię, co chcę teraz jeść, a czego nie chcę jeść, albo czego naprawdę bym nie chciał jeść. No czasami wciska mi coś, ale to jest na zasadzie takiego, żebym spróbował coś nowego, co jeszcze na przykład nie próbowałem na Filipinach i przeważnie próbuję, ale po prostu jej mówię, że na przykład to mi nie smakuje, albo mi smakuje i po prostu chcę więcej. Więc to są normalne rzeczy. Ale bardzo często na przykład kłóciliśmy się o to na samym początku, że po prostu, słuchajcie, te porcje, które ona przygotowywała dla mnie, no to były jak zestaw, dla, zestaw rodzinny, dosłownie, no porcja taka ryżu, że podejrzewam, że typowa filipińska, przepraszam, typowa polska rodzina by to jadła całą rodziną przez kolejne dwa dni albo trzy dni. A ja to dostawałem jako jeden posiłek na talerzu, taką kopę ryżu, jeszcze dodatkowo oczywiście bardzo dużo mięsa, bardzo dużo sałatki i wszystkiego innego, no i po prostu to wyglądało przeogromnie i ja naprawdę nie byłem w stanie tego skończyć. I to mnie naprawdę bardzo często irytowało. Później się pokłóciliśmy to parę razy, bo już jej po prostu powiedziałem, że będę zacznę to jedzenie wyrzucać, bo po prostu nie jestem w stanie tego w siebie po prostu wciągnąć w takich ilościach. Zresztą wtedy moja waga też widać znaczyła o tym, widać było po tej mojej wadze, ile tak naprawdę tego jadłem, no bo rzeczywiście ważyłem no dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. To było bardzo, bardzo dużo. Nigdy w życiu tyle nie ważyłem, dopóki nie poznałem Filipinki. Jeżeli chodzi o jedzenie, to też był drugi temat, który był bardzo interesujący, ponieważ Filipińczycy to jest, to jest kultura, mi się wydaje, jedzenia tutaj. Na przykład, tak jak na przykład w rodzinie mojej żony. Jeżeli idziemy do restauracji, a bardzo często chodzimy do restauracji i bez znaczenia, czy to jest tania restauracja, czy to jest jakaś kafeteria taka, wiecie, gdzie po prostu bierzecie sobie różnego rodzaju porcje, tak jak zresztą widzieliście w naszych odcinkach, czy też na przykład droga restauracja, to bardzo często zamawiamy dużo więcej posiłków, niż jesteśmy w stanie zjeść. I na początku mnie to też irytowało, ale to była, przyznaję, moja wina, bo ja na przykład nie byłem nauczony do tego, że, że się zostawia coś i na przykład bierze się na wynos. Tylko bardziej czułem się, to chyba już nawet kiedyś o tym mówiłem w, w filmiku, że czułem się tak, jakbym po prostu nie doceniał kucharza, czy nie doceniał restauracji, że zostawiam jakieś połowę jedzenia na przykład na talerzu, albo że biorę na wynos, że wiecie, tak jakby niby, że dla mnie, a tak naprawdę to będzie dla psa i po prostu może restauracja się będzie źle z tym czuła. I dopiero tak naprawdę jak zacząłem właśnie podróżować, i szczególnie tutaj na Filipinach, to zobaczyłem, że tak naprawdę wszyscy to robią i moja żona to, to robi za każdym razem. I to rzeczywiście się sprawdza. Po prostu bierzemy sobie na przykład kilka więcej posiłków, które nas będą interesowały i sobie na przykład próbujemy. To nam smakuje, to nam nie smakuje, to, to coś tam, coś tam. No ale summa summarum dochodzi do tego, że tak naprawdę bardzo często połowę tego posiłku bierzemy z powrotem do domu i, i po prostu ktoś to zawsze zje. Na przykład czy ciocia, czy siostra Krystyna przyjedzie, czy akurat Emilia będzie chciała później coś zjeść, czy na przykład ja będę chciał coś po prostu dojeść, sobie, sobie podgrzać. I rzeczywiście to jedzenie się nie marnuje. Czasami tylko się zdarzyło, że rzeczywiście zapomnieliśmy o tym jedzeniu i trzeba było je po prostu wyrzucić. Ale mm, tak naprawdę jeżeli na przykład jedziemy na lunch gdzieś, czy na w porze obiadowej, to na kolację przeważnie to się po prostu kończy, już wtedy nigdzie nie wyjeżdżamy i tylko te resztki tego jedzenia po prostu zjadamy. I to, tak jak mówię, mnie to na początku irytowało, pokłóciłem się z Christine parę razy na ten temat, przyznaję się, bo po prostu, nie wiem, wydawało mi się, że to jest po prostu nieodpowiednie, że powinniśmy zamawiać tylko tyle jedzenia, ile jesteśmy w stanie zjeść, ale summa summarum wychodziło tak naprawdę, że, że to jest bez sensu, że równie dobrze możemy to inaczej po prostu zrobić. No i tak jak po prostu zrobić to po filipińsku, czyli po prostu zamawiać troszeczkę więcej. I naprawdę no, od tego czasu też zamawiamy więcej, czasami nie zamawiamy więcej, ale już mnie się to naprawdę tym nie przejmuje. Może to się wydawać śmieszne, ale my się tak naprawdę pokłóciliśmy kilkakrotnie o to, jak Christine przygotowuje kurczaka. Tak, ja wiem, kurczaka albo rybę, albo coś innego. W jej wykonaniu kurczak czy ryba to jest po prostu kamień, który trzeba po prostu naprawdę mieć nieźle twarde zęby, żeby to po prostu pogryźć. I ona tak to wszystko gotowała na samym początku. Nie wiem dlaczego. Znaczy zapytałem się jej dlaczego. Ona mówi, no bo chcę, żeby nie było, żeby było na pewno dobrze ugotowane, żeby było na przykład dobrze przysmażone, żeby po prostu nie było takiej możliwości, że po prostu, że to będzie surowe w środku. Ja mówię jej, słuchaj, no kurczaka można naprawdę na wiele sposobów przygotować, ale nie trzeba z niego zrobić takiego po prostu twardego kawałka mięsa. Rzeczywiście przyzwyczaiła się teraz do tego i, i, i oczywiście gotuje tak, jak, już, jak ja bym chciał, albo tak, żeby po prostu ten kurczak był na tyle smaczny i żebym nie musiał płacić dodatkowo za dentystę. I oczywiście to są tak naprawdę małe takie mankamenty, ale bardzo dobrze je po prostu wyjaśnić na początku, bo mówię o tym dlatego, że po prostu może się okazać, że ta osoba nie to, że nie potrafi gotować, tylko że ona właśnie będzie to przygotowywała w taki sposób i przez to będziecie mieli niepotrzebny stres związany w związku, że na przykład właśnie coś nie zostało wyjaśnione. Najlepiej się po prostu rozmawia w związku. Pamiętajcie, na każdy temat, nawet prosty temat, bo się może okazać, że ten temat, no wiecie, nie każdy rozumie w ten sam sposób. I tutaj dobrym przykładem będzie historia mojego kolegi, który tak naprawdę spotykał się z jakąś Filipinką, nie Polak oczywiście, i zamieszkali razem i słuchajcie, i ona nawet lodówkę wyłączała na noc. No, nigdy o tym nie rozmawiali, a on rano wstawał, patrzył i dlaczego ta lodówka tak słabo grzeje? Znaczy, przepraszam, dlaczego tak słabo mrozi? No i później się dopiero dowiedział chyba po paru miesiącach, że ta lodówka była wyłączana systematycznie na noc. Zresztą tak samo jak i woda w toalecie była zamykana na noc, żeby przypadkiem gdzieś tam nie uciekła, wiecie, jakby coś, jakiś zawór puścił czy coś innego. No dosłownie ona cały sprzęt elektroniczny odpinała od prądu na noc. Ech. Więc tak jak mówię, rozmawiajcie, wyjaśniajcie. Naprawdę trzeba to wszystko sprawdzić. Kolejny temat, o który notorycznie się kłóciliśmy będąc w Polsce, czyli tak naprawdę co roku się kłócimy i dalej podejrzewam, że w tym roku jak polecimy do Polski będziemy się kłócić tak samo, to jest podniesiony głos i rozmowa z moimi rodzicami. Znaczy nie, moi rodzice nie są częścią tej kłótni, tylko po prostu moja żona nie rozumie tego, że my Polacy podchodzimy bardzo spontanicznie do niektórych rozmów. Czyli na przykład jeżeli ktoś podniesie głos, to znaczy, że od razu już jest zły i to jest kłótnia i po prostu zaraz się będziemy na noże po prostu, nie wiem, coś rzucać czy cokolwiek innego robić. Nie, no wiecie, w niektórych rodzinach się po prostu podnosi głos, żeby coś Nie wiem, coś dokładniej wytłumaczyć. Ale po prostu to nie jest, to nie znaczy, że ktoś się po prostu kłóci. To jest normalna rozmowa, tylko po prostu taka, wiecie, na argumenty z podniesionym głosem i nikt się oczywiście dalej nie kłóci. Ale moja żona, i podejrzewam, że większość Filipińczyków by tego nie zrozumiała w ten sam sposób, jak my to Polacy rozumiemy. I wiele razy, słuchajcie, dochodziło do sytuacji, kiedy ja po prostu rozmawiałem sobie z moim tatą i dosłownie rozmawiałem z moim tatą i później Christine wchodziła do pokoju i mówi tak, idź do poko- idź do drugiego pokoju, przeproś od razu tatę. Mówię, ale o co mam go przeprosić? Przecież my się nie pokłóciliśmy. No jak to nie pokłóciliście się? Krzyczeliście na siebie. Ja mówię, że nie krzyczeliśmy na siebie, tylko po prostu podnieśliśmy głos, żeby po prostu coś tam wyjaśnić dokładnie, ale to nie znaczy, że krzyczeliśmy na siebie. Nikt zresztą nas nie, nie był pokłócony, nie był obrażony nawet tak naprawdę. To była zwykła, normalna rozmowa. No ale Christine twierdziła swoje, że my się pokłóciliśmy, tylko że ona nie rozumie języka i że muszę iść tatę przeprosić. No więc nawet fikcyjnie już tacie tłumaczyłem. Zresztą wiele razy nawet dochodziło do tej sytuacji, ja mówię, że wchodzę do pokoju, mówię, słuchaj, bo Christine znowu powiedziała mi, że mam cię przeprosić. No to on szedł do Krystyny i tłumaczył, że nic się tak naprawdę nie stało, że przecież się nie pokłóciliśmy, że wszystko jest normalne. No ale tak widzicie, inna kultura na takie rzeczy całkowicie inaczej reaguje. I yy, w tym się chyba nic nie zmieniło. To znaczy nic się nie zmieniło z mojej strony, nic się nie zmieniło z Christine strony i podejrzewam, że dalej będziemy mieli tego typu argumenty, kłótnie właśnie o to, czy się pokłóciliśmy, czy też nie. No ale słuchajcie, mówię o tym dlatego, że to też jest bardzo ważne dla was, jak będziecie na Filipinach, bo jeżeli na przykład podniesiecie tak właśnie głos na Filipinkę i, i ona tego nie zrozumie, to kłótnia murowana. Albo inaczej, co gorsze, nie będzie się do was odzywała przez kolejne parę dni, więc miejcie to naprawdę na uwadze, żeby po prostu zwracać na to uwagę, albo po prostu, żeby później przyjść i powiedzieć, bo tak jak mówię, większość z nich na przykład nie zrozumie tego, że to nie to, że bo ty nie krzyczysz, tylko po prostu podnosisz głos, żeby coś tam zaakcentować na przykład, a, a oni tego po prostu nie zrozumieją. I to też z Christine na przykład między sobą się bardzo często kłóciliśmy, znaczy <laughs> ciężko to nazwać kłótnią, jeżeli ona po prostu się do mnie później nie odzywa, ale, ale ona się nie odzywała do mnie tylko dlatego, że ja po prostu podniosłem głos na jakiś tam temat, tak naprawdę całkowicie, znaczy ja nawet nie zwróciłem na to uwagi, że ja po prostu podnoszę głos, a ona to odebrała jako po prostu, że ja ją atakuję niepodstawnie. No i później to sobie wytłumaczyliśmy. I rzeczywiście teraz już z tym jest dużo, dużo lepiej, bo czasami, no wiecie, ja naprawdę nie mam niczego złego do niej do powiedzenia, ani nawet nie chcę się pokłócić, ani nawet nie jestem zły, tylko po prostu jakoś tam podniosę głos na zasadzie coś zaakcentować i, i, i ona po prostu myśli, że my się będziemy kłócić. Kolejny powód, dlaczego my się bardzo, bardzo często kłócimy, słuchajcie, to jest podejście mojej żony i wydaje mi się, że większości Filipińczyków do tematu zorganizowania swojego życia i zorganizowania w ogóle swojego dnia i całego planu na, na to, co będzie się robiło. Ja jestem osobą, moim zdaniem, bardzo zorganizowaną. To znaczy lubię sobie zrobić plan. Wiem, o której godzinie co mam załatwić, wiem, o której godzinie mam się z kim spotkać, wiem, co będę robił następnego dnia albo co muszę załatwić. Jeżeli dla mnie coś jest coś bardzo ważne, to nawet zapisuję to oczywiście w kalendarzu. I tak zresztą mój kalendarz tak naprawdę jest bardzo zapełniony, jeżeli chodzi o różne rzeczy.
Moja żona jest y, przeciwieństwem tego. Tak, przeciwieństwa się przyciągają, więc moja żona po prostu nienawidzi zorganizowanego życia. Ja, mi się wydaje, że ona nie to, że nawet y, nie potrafi go sobie zorganizować, bo potrafi, tylko ona po prostu nie chce. I to mi się wydaje, że to jest takie typowo filipińskie. Ona po prostu tak naprawdę nie wie, co ona będzie robiła za pół godziny, nie wie, co będzie robiła jutro, ale i tak ma cały dzień zajęty jakimiś rzeczami do, do zrobienia. Tylko ona po prostu nie jest w stanie tego przewidzieć, o której co będzie godzinie robiła, bo no po prostu nie chce. To jest naprawdę takie dziwne uczucie, kiedy jedna osoba bardzo zorganizowana próbuje ułożyć życie całej rodziny na zasadzie tego, co będziemy robić i o której godzinie, a druga osoba jakby po prostu mm, na złość, może nie to, że na złość, ale wiecie, całkowicie ciągnie to wszystko w innym kierunku. I naprawdę czasami śmieszne z tego sytuacje wychodzą, ale czasami też z tego kłótnie w ogóle wychodzą, bo no po prostu ja, wiecie, jak chcę na przykład wyjechać o godzinie drugiej, a ona o godzinie drugiej w ogóle wstaje. No i to jest głupi przykład oczywiście, ale, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Ja wiem, że mam sobie jakiś tam po prostu układ, że z kimś się umówiłem na godzinę drugą, to ja chcę być na tą godzinę drugą albo nawet za pięć druga, żeby być po prostu wcześniej. Ja nienawidzę się po prostu spóźniać, a Filipińczycy po prostu to kochają. No, to jest wryte po prostu w filipińską kulturę, żeby się spóźnić. Więc y, dlatego tak po prostu czasami się nie możemy dogadać w tym temacie. I z tym to też trzeba po prostu tak troszeczkę poluzować. Dlatego jeżeli chodzi o sprawy i organizację rzeczy z Christine związaną, wiecie, na przykład jak to ona gdzieś tam ma zaproszenie na jakieś urodziny, imieniny czy inne rzeczy, to tak naprawdę ja polegam na niej. Możemy równie dobrze pół godziny, godzinę później jechać i ona nawet nie będzie zła o to, bo ona i tak powie, że i tak byśmy pewnie tak pojechali. Ale jeżeli chodzi o moje imprezy i to, jak ja to organizuję, czy ja dostałem zaproszenie. Jeżeli ktoś mnie zaprosił na godzinę drugą, to chcę być na godzinę drugą. Jeżeli z kimś się umówiłem na kolację na godzinę siedemnastą, osiemnastą czy dziewiętnastą, to o tej godzinie będę. Rozumiecie, o co mi chodzi. No i naprawdę to trzeba mieć też takie, wiecie, uuu, trzeba mieć dużo cierpliwości do siebie i, i takiego wewnętrznego spokoju, żeby wytrzymać z osobą taką, która nie jest tak bardzo zorganizowana. Kolejny powód kłótni z Filipinką to jest, słuchajcie, pomoc rodzinie. Pomoc rodzinie to znaczy inaczej, też żebyście tego źle nie zrozumieli. Ja jestem w stanie pomóc i to nie jest problem dla mnie, żeby pomagać innym osobom, szczególnie rodzinie. I bardzo chętnie zawsze pomagam rodzinie. Tylko że na Filipinach pomaganie rodziny to jest tak, pomaganie rodzinie to jest tak naprawdę taka y, praca na cały etat. To jest chyba bardzo dobre określenie tego, bo to nie jest tak, że się jednorazowo komuś pomaga, tylko ta rodzina będzie do ciebie przychodziła systematycznie i prosiła cię o pomoc. I to już tutaj przeważnie chodzi o pomoc po prostu finansową. U nas w Polsce raczej, wydaje mi się, że w kulturze takiej europejskiej nie ma czegoś takiego, że rodzina będzie na twoim utrzymaniu. Tutaj na Filipinach to jest bardzo często spotykane, że właśnie dzieci utrzymują na przykład rodziców, albo na przykład swoje rodzeństwo, albo gdzieś pracują za granicą i wysyłają te pieniądze cały czas na Filipiny, żeby cała rodzina mogła przetrwać. I to Najgorsze w tym wszystkim jest to, że po prostu ja widzę te rodziny, które tutaj później żyją za te pieniądze ciężko zarobione tej osoby, która pracuje za granicą i uwierzcie mi, że to już nawet nie chodzi o przetrwanie, tylko chodzi o to, że po prostu te osoby tych pieniędzy w ogóle nawet nie oszczędzają. One co chwilę imprezują, robią jakąś imprezę, organizują no cokolwiek, wydają te pieniądze naprawdę na głupoty, na nowe buty, zamiast po prostu na przykład łazienkę wyremontować albo odłożyć te pieniądze i kupić jakąś nową, nowy kawałek ziemi, albo wyremontować ogrodzenie, albo wyremontować dom, albo odłożyć na jakiś nowszy, lepszy samochód. Te pieniądze są po prostu um, rozrzucane na wszystkie inne drobiazgi, ale na pewno nie na takie ważne rzeczy. I to jest ogromny problem Filipin. I rzeczywiście ta kłótnia z moją żoną czasami też występowała, ale to na samym początku, kiedy um, ja nie rozumiałem tego, tego, tej kulturowej różnicy i nie zdawałem sobie z tego sprawy, że to jest tak bardzo, bardzo zakorzenione. Natomiast moja żona po prostu, wiecie, no osoba o złotym sercu chciałaby cały czas pomagać swojej rodzinie i na początku tak było. Dopiero po czasie ona zrozumiała, że to, to tak naprawdę to jest droga donikąd, no bo my będziemy cały czas pomagać i to się tak naprawdę nic nie będzie zmieniało. Te osoby muszą sobie stanąć na własnych nogach, znaleźć sobie pracę i po prostu zacząć wykorzystywać swoje ręce i nogi i po prostu zacząć zarabiać swoje pieniądze. Pomagać można, jeżeli oczywiście jest sytuacja kryzysowa, że ktoś pójdzie do szpitala, potrzebny jest zapłacić jakiś rachunek bardzo ważny, na przykład właśnie za szpital, czy jakieś inne rzeczy. I tak pomagaliśmy wielokrotnie. I to nawet Krystynie nie musi mnie, mnie prosić po prostu, bo ja bardzo chętnie pomogę, bo wiem, jaka to jest ciężka sytuacja i nie chciałbym być w takiej sytuacji. I po prostu to jest normalne, ale takie po prostu, że a, pomogę, bo, bo mamy, to znaczy, że możemy pomóc, to, to jest trochę takie, wiecie, no nie takie europejskie. Do tego trzeba też przywyknąć, więc to będzie na pewno na sto procent każdego Polaka, każdego obcokrajowca problem tutaj na Filipinach, jeżeli będzie miał partnerkę Filipinkę. Prędzej czy później to trafi do niego. To stuprocentowo, słuchajcie, mogę wam potwierdzić, że możecie teraz pisać mi w komentarzach na początku, że moja żona nigdy nie chciała pieniędzy ode mnie dla mojej rodziny, bo ona ich sama utrzymuje, bo nigdy jej rodzina też nigdy jej nie prosiła. Prędzej czy później to do was trafi. Prędzej czy później na to traficie, tak, tak jak mówię, i będziecie, będziecie zapytani o to, czy jesteście w stanie pomóc, bo jest i taka, taka i taka sytuacja i trzeba po prostu pomóc. I staniecie przed tym wyborem, czy po prostu pomożecie, czy też nie. No i słuchajcie, i na sam koniec oczywiście to kłótnia o pieniądze, ale to o pieniądze to wydaje mi się, że to się wszędzie ludzie kłócą, w małżeństwach tak samo. Czy to będzie Polska, czy to będzie to Stany Zjednoczone, Australia, czy właśnie Filipiny. To jest normalny temat dyskusji na, z każdą partnerką, gdzie po prostu partnerka chce więcej tych pieniędzy, a, a my nie chcemy dawać tych pieniędzy. No, z reguły jest tak, że to oczywiście głowa rodziny, no może źle, przepraszam, nie powiem głowa rodziny, ale że to panowie zarabiają pieniądze albo zarabiają ich więcej, to z ich budżetu na przykład jest, są wydawane te pieniądze. I tak jest na przykład w naszym przypadku i tutaj to nie ma co ukrywać. Oczywiście Christine zarabia też tam jakieś swoje pieniądze, ale no to nie są takie pieniądze oczywiście jak ja zarabiam, więc większość, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent wydatków oczywiście, które spotykają nas, to po prostu ja pokrywam z własnej kieszeni albo z naszej kieszeni, no bo Christine się tak naprawdę zajmuje w tym momencie Emilią, więc to nie jest tak, że ja się czuję z tym źle, że Christine nie pracuje, tylko po prostu, ja już zresztą to tłumaczyłem w kilku filmikach, to nawet czasami byłoby dla nas mało opłacalne, jeżeli by się okazało, że Christine pójdzie do pracy i będzie zarabiała na przykład dwadzieścia tysięcy peso miesięcznie, bo wynajęcie opiekunki i w ogóle zorganizowanie naszego dnia od nowa inaczej w ogóle będzie nas to dużo więcej czasu i energii i pieniędzy kosztowało, niż właśnie po prostu, żeby ona została w domu i, i nie pracowała tak na cały etat. Ona obecnie zajmuje się dalej tam ciocia jej pomaga cioci w tych różnych jej biznesach, przygotowuje dokumenty, opiekuje się ciocią, więc ona za to dostaje jakieś tam swoje wynagrodzenie. Nawet nie pytajcie się mnie jakie, bo nie wiem. To są po prostu jej pieniądze i niech ona sobie je trzyma, te pieniądze. Na pewno to nie są pieniądze większe, jakie ja zarabiam, dlatego z mojej wypłaty po prostu jest wszystko pokrywane. No ale oczywiście wiecie, jak to jest. Jeżeli ja zarabiam, znam wartość tych pieniędzy, wiem, jak, jak ciężko tak naprawdę pieniądze zarobić, ile ja czasu muszę spędzić um, przed komputerem i na przykład przed kamerą, tak jak dzisiaj, żeby to wszystko zarobić, to chciałbym wydawać tych pieniędzy jak najmniej. No ale oczywiście żona, czy też Filipinka w tym wypadku, chce wydawać tych pieniędzy jak najwięcej. No więc ustaliliśmy tak naprawdę z Christine, że ona miesięcznie dostaje ode mnie przelew na takie powiedzmy normalne swoje wydatki i Emilii wydatki, no bo teraz tak jak naprawdę mam już dwie kobiety w domu i muszą one sobie kupować swoje rzeczy takie, jakie tam potrzebują. I to, słuchajcie, jest tak naprawdę na pokrycie tych wszystkich rzeczy, które są związane z dziewczynami. Ja wytłumaczyłem Christine, że jeżeli potrzebujesz sobie kupić jakieś ubrania, czy dla Emilii potrzebujesz kupić jakieś ubrania, to z tego budżetu po prostu te pieniądze, te pieniądze miesięcznie dostajesz na swoje konto. I, i problem tak naprawdę finansowy się rozwiązał, no bo ja wiem, ile miesięcznie muszę przeznaczyć na to. Oczywiście to są pieniądze tak, na, tak naprawdę dla Christine, no część mojej po prostu wypłaty, gdzie ja wiem, że jeżeli ona nie wyda tych pieniędzy, no to i tak będą na jej koncie bankowym i ona tam od czasu do czasu sobie coś tam próbuje odłożyć tych pieniędzy, żeby na przykład właśnie sobie kupić później coś tam lepszego czy większego. Więc to już tak jak ona dysponuje tymi pieniędzmi, to, to już jest tak naprawdę w jej zakresie i ja w to nie wnikam. Tylko że mamy też ustalone tak, że to są wszystkie pieniądze, jakie w ciągu miesiąca jej daję. I może dla niektórych to się wydawać dziwne rozwiązanie, ja nie wiem, jak wy macie w swoich związkach. Dla nas akurat okazało się to naprawdę najlepszym rozwiązaniem, bo od tamtego momentu, od kiedy tak mamy po prostu prosty układ, że ja ci przelewam tyle pieniędzy miesięcznie, żebyś wydawała na Emilię, na, na siebie i na przykład właśnie na tricykle, na przejazdy, gdzie tam potrzebujesz, no po prostu, no tak naprawdę jeżeli chcecie iść z Emilią na lunch, czy chcecie iść na śniadanie, czy potrzebujesz zapłacić jakieś tam rzeczy dodatkowe, to z tych pieniędzy to będziesz wydawała. To od tego czasu, słuchajcie, wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze kłótnie finansowe się całkowicie rozwiązały. No naprawdę, z dnia na dzień wszystko minęło, wszystko jest super teraz, no bo Christine ma swój po prostu tak naprawdę budżet.
I ja też się z tym lepiej czuję, no bo to nie jest tak, że ona co chwilę musi po prostu przyjść do mnie i prosić, a dajesz mi jakieś pieniądze, bo potrzebuję coś tam kupić, a daj mi jakieś pieniądze, bo potrzebuję coś tam kupić. Jeżeli ona idzie na zakupy, to ona płaci z tych pieniędzy i oczywiście za te zakupy, za te warzywa, za te owoce czy inne rzeczy, ale oprócz tego i tak jedziemy co jakiś czas, jak zresztą widzieliście, do supermarketu i robimy większe zakupy na cały tydzień czy nawet na dwa tygodnie i wtedy to ja już płacę osobno, po prostu, bo to są duże pieniądze, więc to jest po prostu najlepsze dla nas rozwiązanie. I możecie brać ze mnie przykład albo też nie, ale sami sobie wypracujecie po prostu najlepszy układ między partnerką a, a wami. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeżeli macie oczywiście jakieś swoje doświadczenia w tym temacie, proszę napiszcie je w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszamy Was na inne odcinki. A tutaj macie dwa kolejne z naszego kanału, które też Was powinny zainteresować. Dziękuję bardzo, no i do zobaczenia za kilka dni. Pa! Aha, no i wesołych walentynek.